Cześć, siemanko, witam Was w nowym odcinku. Tak na szybko, bo jest mało baterii w kamerze, także to ogarniemy na szybko. Taki temacik krótki. Na ile starczy bateria, na tyle nagramy. Także przechodzimy do tematu, tak jak widzieliście w tytule filmu. Zapłon CDI do motorynki, zaraz Wam go przedstawię, ale na samym początku, jeżeli jesteś nowy, zapraszam Cię do subskrybowania kanału. Przycisk na moim paluchu. No i co? Zapraszam na Facebooka, na Instagrama, daj łapkę w górę, skomentuj ten film. Zanim tutaj Wam pokażę zapłon do motorynki, pokażę Wam, co tutaj się zmieniło w WSC, ale jeszcze wcześniej 8 marzec to jest niedziela, Warszawa, targi motocyklowe, ostatni dzień. Ja będę na targach, także kto będzie, to zbijemy pionę, dostanie ktoś wlepy. Także no jak się uda, to spoko, nie? Dobra, przechodzimy do tematu WSK. Co mi się udało zrobić? Dwie ramy, cztery koła, część tutaj elementów, część błotników, część boczków, jeden zbiornik jest pomalowany, także teraz Wam to pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Mam 0 kresek na baterii, także zaraz może padnąć. Więc tak, jak widzicie, tutaj są koła od mojej WS-ki, czyli tej takiej zwykłej, najzwyklejszej. One były pomalowane taką, jakby to powiedzieć, srebrną farbą. Tak to się prezentuje na chwilę obecną. Oczywiście wszystko było malowane wcześniej podkładem epoksydowym, także to jest pewny temat, że rudy łapał na pewno nie będzie. Oczywiście, tak jak widzieliście to w poprzednich filmach, wszystko zostało wyczyszczone specjalnymi środkami, tak żeby zedrzeć tą starą warstwę farby, rdzę, no i inne tam brudy. To wszystko było zrobione na dwóch ramach, błotnikach, innych elementach. Tutaj macie koła od garbuski. One tutaj są malowane, były malowane z oponkami, także tutaj ja oponek nie ściągałem, tylko po prostu zostały malowane z oponkami. Tutaj macie błotniki od mojej WSki, one są w podkładzie epoksydowym. Te błotniczki jeszcze sobie przetrzymy papierkiem z wodą, tak żeby wygładzić powierzchnię, tak żeby tutaj fajnie bateria padła. Także wracamy do błotników, przetrzymy je papierkiem z wodą, tak żeby tutaj wygładzić, bo to jest takie szorstkie, jeszcze jest tutaj zapylone, także to się zmatowi, znaczy tak się troszkę zmatowi, tak żeby to było gładsze. Wtedy ta farba lepiej tutaj będzie leżeć, lepszy będzie efekt końcowy.
Do tych tutaj błotniczków dołączone są dwa boczki i jeszcze dołączony jest zbiornik paliwa. Też go lekko tutaj przytrzemy papierkiem. Co tutaj ze zbiornikiem? No to jak widzicie jest góra, czyli ten środkowy element zbiornika jest pomalowany na czarno. Może Wam to zaprezentuję jeszcze z innej strony. Dlaczego taki tutaj wybrałem takie coś malowanie? Niektórzy po prostu malują te zbiorniki w jeden kolor, czyli na przykład niech to będzie pomarańczowy. I na ten środkowy tutaj pas naklejają taką skórę, coś tego typu kedrę, czy jak to się nazywa, nie wiem dokładnie. Ja po prostu wymalowałem to na czarno, a po bokach i reszta zbiornika będzie pomarańczowy. Także myślę, że to tak samo spoko wyjdzie. Tutaj mamy bębny pomalowane w kolorze całych kół, także to też spoko. Co więcej, to do tego brakuje jeszcze, co brakuje? Błotniki, boczki, zbiornik. No i tyle w sumie. Dobra, tutaj macie obie ramy wymalowane, oczywiście zapodkładowane dwa razy i pomalowane również dwa razy. Zeszło przy tym bardzo długo, no bo szczególnie z ramami, bo zakamarków tutaj, powiem Wam szczerze, jest naprawdę dużo. I ciężko jest, ciężki po prostu dostęp do niektórych tutaj elementów, żeby to pomalować. Także z tym zeszło, z tymi ramami właśnie zeszło tutaj najwięcej, ale myślę, że efekt jest zadowalający. Tutaj w miarę fajnie nawet się, już ona się zdążyła zakurzyć, ta rama, ale jak się to poskłada wszystko do kupy, to będzie naprawdę fajny efekt. Czemu ja Wam to mówię? Tak, żeby trochę filmu tutaj było, bo z zapłonem to zeszłoby mi może 3 minuty, a tu przynajmniej opowiem Wam, co się dzieje, jaki etap jest w OWS-kach przy okazji. Tutaj mamy zbiornik paliwa od Garbuski, tak się prezentuje. Według mnie no wyszło spoko, ale do końca zadowolony nie jestem, bo wychodziło po prostu lepiej. Mamy dwa błotniczki, tył, przód, dwa boczki, na razie Wam tego nie pokazuję. Zostało jeszcze dorobić szpalunki, to się zobaczymy, czy to w ogóle mi wyjdzie. Będę się starał to ogarnąć, także myślę, że będzie git. Następnie co? Silniki, jaki jest stan na silnikach, to po prostu tak jak ostatnio mówiłem, co brakowało tych niektórych trybów i tulejek, to to wszystko zostało zrobione, ale to nagram Wam już osobny filmik, tak żeby to po prostu było w jednym filmie pokazane, co i jak dotyczy silników. Tu jeszcze skuterek jest do remontu, także trochę zajmuje miejsca, ale w międzyczasie się go robi, dzisiaj go umyłem. To jest raz, a druga sprawa to po prostu Tutaj mamy silniczek 150 i on też tutaj jest do remontu. Jest tu lekkie magneto, to lekkie, lekkie bardzo. Też taki silniczek jest do roboty, także to się wszystko robi cały czas. Więc gdybym tego tutaj nie robił, tych rzeczy, tego skuterka, to te WS-ki już by były na pewno w większym tutaj stadium zaawansowania, złożenia. Na pewno by silniki coś były poskładane, na pewno by coś było z ramy skręcone. Ale no jak na razie to tak to wygląda. Do WS-ek jeszcze mam tutaj łożyska. To są łożyska do kół i do zębatek tylnych. No i to się wszystko na dniach będzie robić. Na pewno założymy też oponki do kół. Te błotniki, jak tamte się ogarnie szpalonki, tamte błotniczki i te błotniczki się wymaluje, to na pewno to wszystko będziemy składać w całość. Co do przodów, bo jak widzicie nie ma tutaj przodów, czyli przednich lag. Przednie lagi oczywiście są rozebrane. Tutaj są ich elementy, tu trochę, tu trochę. A te elementy czarne to po prostu mam w domu tak samo wymalowane, wyschnięte tak, że to fajnie wszystko wygląda. Tutaj jeszcze dzisiaj myłem oponki do tych kół, co tam będziemy zakładać, żeby to było w miarę czyste. Dętki też są kupione. No co, a tu jak widzicie jest motorynka, silnik 0,23, trzybiegowy. I teraz Wam tutaj pokażę zapłonik od Rakso Motors, od Oskara. Zapłon CDI. Co mamy może w zestawie Wam pokażę. Jest oczywiście magneto, przystosowane oczywiście na wał do komarka, czy tam do motorynki, czy tam do innego typu, czy do romecika z takim oto silnikiem. To takie oto magneto jest przystosowane clean, wał, tutaj stożek jest ogarnięty. Tutaj mamy podstawę, cały zapłon, cały iskrownik. Mamy dwie cewki, impulsator. Tutaj pod spodem mamy, dokładnie nie wiem jak to się nazywa, ale też to jest cewka dokładnie. No, to jest ceweczka, taka mała ceweczka i fajnie tutaj wszystko jest za ten. Przewodziki są poprowadzone fajnie, będzie wszystko wychodzić z silnika, także będzie, myślę, fajnie. Tutaj może nawet sobie przymierzymy. Fasolki są tutaj, więc teoretycznie on powinien jakoś tak pasować. Tak jak widzicie. Oczywiście to jest tak o pierwsze ten, bo mniej więcej to tak będzie pasować.
Fasolki oczywiście będzie trzeba ustawić cały tutaj zapłon, tam 3 mm przed górnym punktem, no to tu trzeba będzie ustawić. Jak widzicie, to się wszystko tutaj mieści. Oczywiście te kable przeszkadzają, to trzeba sobie zrobić spokojnie dwoma rękami, tak żeby to po prostu fajnie weszło. Tutaj jak widzicie są takie wycięcia w tym miejscu i w tym. I w te wycięcia sobie fajnie to spasowywuję. Jeszcze co zrobimy sobie, sprawdzimy, jak sobie tutaj magneto nachodzi. Oczywiście miejscem na klin to miejsce na klin. I magneto, jak widzicie, wygląda w taki oto sposób tutaj w silniku. I to wszystko, powiem Wam, fajnie się mieści. Nie ma żadnego problemu, żeby to tutaj coś przeszkadzało, bo wiadomo, w tych 0,23 jest mniej miejsca, ale ten zapłon od Rakso, od Oskara fajnie się mieści w każdym tutaj modelu silnika, także ja gorąco polecam. No i oczywiście to się prezentuje. Magneto nachodzi na iskrowniczek w taki sposób, no i tak to będzie wyglądać. Oczywiście w zestawie mamy całą tutaj instrukcję, jak coś podłączyć, czyli montaż, różne rzeczy. To będziemy robić już na dniach. Czy będzie z tego filmik, szczerze powiem Wam, że nie wiem, czy ja to będę podłączał, czy to będzie brat podłączał. Powiem Wam, że nie wiem. Oczywiście mamy jeszcze w zestawie dwie żaróweczki, które są w tym pudełeczku. I mamy w zestawie taki malutki ściągacz do tego magneta. Tutaj mamy taki kabelek, który prawdopodobnie jest do masy, który jest tutaj na jeden pin. Mamy również nakręteczkę do magneta, podkładkę, sprężynówkę i śrubeczki do całego tutaj iskrownika, żeby przykręcić do silnika. I już to będziemy, no i oczywiście jest jeszcze moduł, także to myślę, że będziemy podłączać na dniach, tak żeby to po prostu już fajnie hulało. Myślę, że maszyna, jak się ustawi dobrze zapłon, odpali bez żadnego problemu. Jedynie jak będzie iskra, no to wiadomo, że maszyna musi zapalić. Jakie plusy takiego zapłonu są? No to oczywiście wiadomo, że on się nie rozreguluje, jak będzie dobrze ustawiony i będzie dobrze przykręcony, to nie ma prawa, żeby nam się zapłonnik w takim oto silniku rozregulował.
I to jest pewny temat. Więc tak to wszystko wygląda. Cena, za jaką możecie kupić taki zapłonik, jest to cena 369, 79, nie jestem dokładnie pewny, plus wysyłka. Wysyłka pocztą, lokalizacja Rzeszów, także kto ma blisko, może osobiście podjechać, kupić. Ja ten zapłonik myślę, że polecę Wam. Co do ceny ja nie mam nic tutaj do powiedzenia, cena jest jaka widzicie. Jak za taki zapłon, który pasuje do dwubiegówki, trzybiegówki 0,19, 0,23, to myślę, że jest ok. Oczywiście, no, co mogę powiedzieć? Następny filmik prawdopodobnie albo będzie z montażu tego zestawu, lub prawdopodobnie jak nie będzie z montażu, to będzie po prostu już z założonym tutaj całym zapłonem i będzie po prostu pokazane, jak co tutaj wygląda, jak wygląda tutaj zapłon, jak wyglądają przewody wyciągnięte z silnika, jak to wygląda po podłączeniu i pewnie będzie odpał tutaj maszyny po długim, długim, długim postoju pewnie, półrocznym na pewno. No i zobaczymy, jak to będzie hulać. No myślę, że będzie gites. No i co, nie przedłużam chyba tego filmu, bo wyszło dużo. Ja byłem sobie zmienić baterię, bo padła, więc teraz mogłem już długo nagrywać. Więc oczekujcie filmu tutaj już z zapłonu zamontowanego. Jeszcze będzie filmik tutaj niedługo będzie filmik z Seata. Będzie pokazane piana aktywna. Będzie tutaj testowana piana aktywna, to już osobny filmik, bo na ten filmik jest osobna część, bo on będzie specjalnie sponsorowany, także to będziemy testować. I za jakiś czas też będzie filmik z Seata, ale to już z grubszej roboty i też on będzie sponsorowany. Dobrze, także chyba myślę, że w tym filmie to jest tyle. Jeżeli się podobało, oczywiście daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, skomentuj, udostępnij i co, zapraszam na Instagrama, daj followa, zaobserwuj, daj lajka na Facebooku, na fanpage'u. No i oczywiście obserwuj tutaj kanał, aby być na bieżąco, a nie ominiecie żaden tutaj nowy materiał. Także myślę, że się podobało. Ja kończę. Trzymajcie się i do następnego filmiku. Na razie, cześć.